Mędrcy zobaczyli gwiazdę, ale tylko ci, którzy wyruszyli, spotkali Boga. Ta modlitwa na Orszak Trzech Króli, głęboka modlitwa zawierzenia, prowadzi serce drogą wiary, która nie opiera się na pełnym zrozumieniu, lecz na odwadze zaufania. W tym filmie będziemy mówić o drodze, która zaczyna się od światła, ale prowadzi przez niepewność. O zawierzeniu, które leczy lęk przed przyszłością i o pokoju, który rodzi się wtedy, gdy pozwalamy Bogu prowadzić. Po wysłuchaniu tej modlitwy serce odzyska spokój, a wiara stanie się prostsza i głębsza. Dlaczego droga Trzech Króli uczy nas zawierzenia, gdy nie znamy całej drogi? Panie Boże, staję dziś przed Tobą jak kobieta, która widzi znak, ale nie zna jeszcze całej drogi. Tak jak mędrcy, którzy dostrzegli gwiazdę, lecz nie wiedzieli, dokąd dokładnie ich zaprowadzi. Wiedzieli jedno, że warto wyruszyć. I to właśnie ich uczyliśmy się dziś. Zawierzenia, które zaczyna się nie od pewności, ale od decyzji serca. Droga Trzech Króli nie była wygodna ani bezpieczna. Była długa, nieznana, pełna pytań. A jednak wyruszyli. Nie dlatego, że wszystko rozumieli, lecz dlatego, że zaufali światłu. Panie, ile razy moje serce stoi dziś w podobnym miejscu. Widzę znak, czuję wezwanie, ale boję się kolejnego kroku. Chciałabym znać całą drogę, zanim zrobię pierwszy krok. A Ty uczysz mnie, że zawierzenie nie polega na wiedzy, lecz na relacji, że wystarczy światło na dziś, jedna gwiazda, jedna decyzja, by nie zostać w miejscu. Orszak Trzech Króli przypomina, że wiara nie jest czekaniem, aż zniknie lęk, ale pójściem mimo niego. Panie, dla wielu kobiet droga życia stała się wąska i pełna niewiadomych. Zdrowie, samotność, troska o bliskich, przyszłość, której nie da się zaplanować. A jednak dziś słyszymy ciche zaproszenie: wyrusz. Nie w sensie zewnętrznym, lecz w sercu. Zostaw to, co znane i pozwól się poprowadzić. Bo jest w tej historii Trzech Króli jeszcze jedna prawda, taka, która pokazuje, dlaczego samo zobaczenie gwiazdy nie wystarczy. I do niej za chwilę wrócimy. Jak Orszak Trzech Króli uczy serce zawierzenia wtedy, gdy droga prowadzi przez niepewność.
Gdy mędrcy wyruszyli w drogę, nie mieli mapy, mieli tylko gwiazdę. Światło, które było wystarczające na jeden krok, ale nie odsłaniało całej trasy. Orszak Trzech Króli uczy nas, że zawierzenie rodzi się właśnie tam, gdzie kończy się potrzeba kontroli. Tam, gdzie serce musi zaufać bardziej niż rozum. Niepewność nie była dla nich przeszkodą, lecz przestrzenią wiary. Szli przez obce ziemie, nie wiedząc, co ich spotka, nie mając gwarancji bezpieczeństwa ani sukcesu, a jednak nie zawrócili. Ta droga uczy, że Bóg często prowadzi nie przez jasność odpowiedzi, ale przez wierność w drodze. Zawierzenie nie polega na tym, że wszystko jest zrozumiałe. Polega na tym, że Bóg jest obecny. Dla wielu kobiet niepewność stała się codziennością. Zdrowie, które już nie daje pewności jutra. Relacje, które się zmieniły. Plany, które trzeba było odłożyć. Orszak Trzech Króli mówi wprost: nie jesteś słaba, bo się boisz. Jesteś wierna, jeśli idziesz mimo lęku. Zawierzenie nie usuwa pytań, ale pozwala z nimi iść. Droga mędrców pokazuje także, że zawierzenie nie jest jednorazowym aktem. To wybór ponawiany każdego dnia. Każdy krok był nowym tak, wypowiedzianym wobec nieznanego. I właśnie w tym codziennym tak rodzi się głęboka modlitwa serca. Modlitwa, która nie potrzebuje wielu słów, bo jej treścią jest droga sama w sobie. Jeden ze świętych powiedział: wiara to stawianie kroku w ciemność, wiedząc, że Bóg już tam jest. Te słowa oddają istotę Orszaku Trzech Króli. Nie chodzi o odwagę bez lęku, ale o odwagę zaufania. O zgodę na to, że nie wszystko musi być jasne, by było bezpieczne. Zawierzenie uczy także cierpliwości. Mędrcy nie dotarli od razu, ich droga trwała. Były chwile zmęczenia, być może zwątpienia, a jednak gwiazda nie zniknęła. Czasem była słabsza, czasem mocniejsza, ale prowadziła. Tak samo w życiu są dni, gdy wiara jest jasna i dni, gdy jest ledwie widoczna. Zawierzenie polega na tym, by iść dalej, nawet gdy światło jest delikatne. Orszak Trzech Króli uczy nas również pokory. Zawierzenie oznacza uznanie, że nie my jesteśmy przewodnikami własnej drogi, że Bóg prowadzi, nawet jeśli robi to inaczej, niż byśmy chcieli. Ta pokora nie umniejsza człowieka, ona go uwalnia, bo serce nie musi już udowadniać, że wszystko potrafi samo.
Dla kobiet dojrzałych to zaproszenie jest szczególnie cenne. Zawierzenie nie jest rezygnacją z mądrości życiowej, jest jej dopełnieniem. Jest zgodą na to, że po latach doświadczeń można powiedzieć: Panie, prowadzisz Ty, i pozwolić sobie na spokój. Jeśli dziś pragniesz takiego zawierzenia, nawet pośród niepewności, proszę napisz w komentarzu: idę za Twoim światłem. Dlaczego prawdziwe zawierzenie zaczyna się wtedy, gdy trzeba zostawić to, co znane i bezpieczne? Droga Trzech Króli była nie tylko wędrówką ku światu, ale także odejściem od tego, co znane. Opuścili swoje domy, swoje schematy, swoje przyzwyczajenia. Zostawili za sobą bezpieczeństwo codzienności, by pójść za wezwaniem, które nie dawało gwarancji. To właśnie w tym geście kryje się jedna z najgłębszych lekcji zawierzenia. Aby spotkać Boga, trzeba czasem pozwolić odejść temu, co znane, nawet jeśli było wygodne. Zawierzenie nie zawsze polega na dodawaniu czegoś nowego. Często zaczyna się od rezygnacji, od zgody, by nie trzymać się kurczowo tego, co już nie prowadzi. Dla wielu kobiet to jedno z najtrudniejszych doświadczeń duchowych. Przywiązania do dawnych ról, do sposobów myślenia, do relacji, które kiedyś dawały oparcie, a dziś przynoszą ciężar. Orszak Trzech Króli pokazuje, że droga wiary prowadzi czasem przez pustkę po tym, co zostało zostawione. Zostawić to, co znane, nie oznacza odrzucić przeszłość. Oznacza nie budować przyszłości wyłącznie na tym, co było. Mędrcy nie zapomnieli, skąd przyszli, ale nie pozwolili, by to ich zatrzymało. Ich zawierzenie było ruchem serca ku temu, co nowe, choć jeszcze niewidoczne. To zawierzenie rodzi się w chwili decyzji. Albo zostanę w tym, co znam, albo pójdę za światłem, które mnie wzywa. W życiu wielu kobiet ten moment przychodzi cicho, nie jako dramatyczne wydarzenie, lecz jako wewnętrzne przynaglenie. Myśl, która powraca, tęsknota za spokojem, pragnienie, by coś się zmieniło, choć nie wiadomo jeszcze jak. Zawierzenie polega wtedy na zgodzie, by nie tłumić tego głosu, by nie zagłuszać go lękiem, by zrobić miejsce na Boga, który prowadzi inaczej, niż się spodziewamy.
Droga Trzech Króli uczy także, że zawierzenie kosztuje. Jest w nim wysiłek, zmęczenie, czasem niezrozumienie ze strony innych. Ale jest też obietnica, że Bóg nie prowadzi donikąd, że każde odejście od tego, co znane, ma sens, jeśli jest odpowiedzią na Jego wezwanie. Nawet jeśli sens ten odsłania się dopiero po czasie. Zawierzenie jest też aktem wolności. Serce, które decyduje się pójść za światłem, przestaje być więźniem strachu. Nie oznacza to braku obaw, ale brak paraliżu. Mędrcy szli mimo ryzyka. Ich droga mówi nam, że wiara nie jest brakiem lęku, lecz zdolnością, by nie pozwolić lękowi decydować. Dla kobiet dojrzałych to szczególne zaproszenie. Po latach doświadczeń, sukcesów i strat zawierzenie nabiera innego wymiaru. Nie jest naiwnością, jest mądrością, która wie, że nie wszystko da się przewidzieć, ale wszystko można powierzyć. Zostawić to, co znane, oznacza czasem zostawić sposób myślenia, który już nie daje życia, i pozwolić Bogu otworzyć nowe perspektywy. Orszak Trzech Króli przypomina, że droga wiary nie zawsze prowadzi przez to, co bezpieczne, ale zawsze prowadzi ku prawdzie. I właśnie w tym momencie, gdy serce decyduje się zaufać bardziej niż trzymać się tego, co znane, zaczyna się najgłębsze spotkanie. Takie, które zmienia nie tylko kierunek drogi, ale i samo serce. Jak modlitwa zawierzenia w Orszaku Trzech Króli przemienia lęk przed przyszłością w pokój serca. Lęk przed przyszłością często rodzi się nie z tego, co naprawdę nadejdzie, ale z tego, czego się obawiamy. Serce, które wiele przeżyło, uczy się ostrożności. Pamięta doświadczenia, straty, rozczarowania. I właśnie dlatego przyszłość bywa dla niego ciężarem, a nie obietnicą. Orszak Trzech Króli pokazuje jednak inną drogę. Drogę, na której przyszłość nie jest czymś do przewidzenia, lecz do powierzenia. Mędrcy nie znali zakończenia swojej wędrówki. Nie wiedzieli, co dokładnie zastaną, ani jak potoczą się dalsze losy. A jednak szli. Ich spokój nie wynikał z planu, lecz z zaufania temu, który ich prowadził.
Modlitwa zawierzenia czerpie właśnie z tej postawy. Nie próbuje kontrolować jutra, ale oddaje je w ręce Boga. Dla wielu kobiet lęk przed przyszłością ma bardzo konkretny wymiar. Zdrowie, które staje się niepewne, samotność, która może się pogłębić, troska o dzieci, wnuki, bliskich. Modlitwa zawierzenia w duchu Orszaku Trzech Króli nie usuwa tych trosk magicznie. Ona zmienia miejsce, w którym są niesione. Zamiast ciążyć w sercu samotnie, zostają złożone przed Bogiem. Pokój serca rodzi się wtedy, gdy człowiek przestaje pytać, co będzie, a zaczyna pytać, komu powierzam to, co będzie. To subtelna, ale bardzo głęboka zmiana. Orszak Trzech Króli uczy, że przyszłość nie musi być jasna, by była bezpieczna. Wystarczy, że jest prowadzona przez Boga. Modlitwa zawierzenia przemienia także sposób przeżywania codzienności. Lęk sprawia, że serce jest ciągle napięte, gotowe na najgorsze. Zawierzenie pozwala się rozluźnić, nie dlatego, że problemy znikają, ale dlatego, że serce nie musi już wszystkiego przewidywać. Może skupić się na kroku, który jest teraz. W drodze Trzech Króli jest też ważna lekcja cierpliwości. Pokój serca nie przychodzi natychmiast, jest owocem trwania. Mędrcy szli dniami, nocami, czasem w ciszy, czasem w zmęczeniu. Ich pokój nie polegał na braku trudności, lecz na wierności drodze. Tak samo modlitwa zawierzenia uczy, że pokój nie jest jednorazowym doświadczeniem, ale procesem. Dla kobiet dojrzałych modlitwa ta jest zaproszeniem, by nie żyć już w ciągłym napięciu, by pozwolić sobie na spokój bez poczucia winy, by uznać, że nie wszystko musi być rozwiązane dziś. Orszak Trzech Króli pokazuje, że Bóg działa także w drodze, nie tylko na jej końcu. Zawierzenie przemienia lęk, bo zmienia perspektywę. Przyszłość przestaje być pustą przestrzenią pełną zagrożeń, a staje się miejscem spotkania z Bogiem. Modlitwa w duchu orszaku uczy patrzeć na to, co przed nami, nie przez pryzmat obaw, ale przez pryzmat obecności Boga, który idzie przed nami. I właśnie w tym pokoju serca rodzi się kolejny krok drogi. Krok, który prowadzi do ofiarowania Bogu tego, co najcenniejsze. Do tego jeszcze wrócimy. Dlaczego Orszak Trzech Króli uczy, że prawdziwe zawierzenie prowadzi do ofiarowania Bogu tego, co najcenniejsze?
Gdy mędrcy dotarli do celu swojej drogi, nie zatrzymali się tylko na samym spotkaniu. Przynieśli dary, złoto, kadzidło i mirrę, znaki tego, co mieli najcenniejszego. Orszak Trzech Króli uczy nas, że zawierzenie nie kończy się na dojściu do Boga. Ono prowadzi dalej, do ofiarowania Mu serca, życia i tego, co w nas najbardziej osobiste. Ofiarowanie Bogu nie zawsze oznacza rzeczy materialne. Najczęściej oznacza oddanie tego, co najgłębiej przeżywane. Trosk, relacji, marzeń, a czasem także bólu. Dla wielu kobiet to właśnie te niewidzialne dary są najtrudniejsze do złożenia. Łatwiej oddać to, co zewnętrzne, niż to, co noszone w sercu latami. Orszak Trzech Króli pokazuje jednak, że droga zawierzenia prowadzi właśnie tam, do miejsca, w którym serce przestaje chować się przed Bogiem. Mędrcy nie wiedzieli do końca, kogo spotkają, a jednak, gdy stanęli przed dziecięciem, rozpoznali w nim więcej, niż się spodziewali. Ich ofiarowanie było odpowiedzią serca na obecność Boga. Tak samo w życiu. Gdy człowiek naprawdę spotyka Boga w drodze wiary, rodzi się pragnienie oddania Mu tego, co najcenniejsze. Nie z przymusu, lecz z miłości. Dla kobiet dojrzałych ofiarowanie często ma wymiar bardzo konkretny. To oddanie Bogu bliskich, o których się martwią. To powierzenie zdrowia, które już nie daje pewności. To złożenie w Jego ręce samotności, która bywa bolesna. Orszak Trzech Króli uczy, że te dary, choć trudne, są najcenniejsze w oczach Boga, bo są prawdziwe. Zawierzenie prowadzi do ofiarowania także wtedy, gdy serce musi oddać swoje wyobrażenia o tym, jak miało być, o tym, jak powinno wyglądać życie. Czasem najtrudniejszym darem jest zgoda na to, że droga potoczyła się inaczej. Modlitwa zawierzenia pomaga złożyć ten dar bez goryczy, bez oskarżeń, z pokorną ufnością, że Bóg potrafi nadać sens także temu, co nie spełniło oczekiwań. Ofiarowanie nie jest stratą, jest przemianą. To, co oddane Bogu, nie znika, zostaje przemienione. Złoto, kadzidło i mirra nie wróciły z mędrcami, ale ich droga powrotna była już inna. Serce, które oddało, wraca przemienione. Tak samo serce, które w modlitwie Orszaku Trzech Króli składa swoje dary, zaczyna żyć inaczej, lżej, spokojniej, z większą wolnością.
W ofiarowaniu rodzi się także głęboka intymność z Bogiem. To moment, w którym modlitwa przestaje być tylko prośbą, a staje się relacją. Serce mówi: Panie, oto jestem. I w tym oto jestem zawiera się cała droga zawierzenia. Nie chodzi już o to, co Bóg ma zrobić, ale o to, kim On jest dla serca. Orszak Trzech Króli uczy, że każdy ma swoje dary do złożenia. Nieporównywalne z darami innych, ale bezcenne w oczach Boga. Zawierzenie polega na tym, by nie zatrzymywać ich dla siebie ze strachu, lecz złożyć je u Jego stóp z wiarą, że On przyjmie je z miłością. I właśnie w tym momencie ofiarowania dokonuje się coś jeszcze. Serce, które oddaje, odkrywa, że samo zostaje obdarowane pokojem, sensem i nową drogą, którą Bóg otwiera dalej. I do niej za chwilę wrócimy. Jak głęboka modlitwa zawierzenia z Orszaku Trzech Króli przemienia codzienne życie i nadaje mu nowy sens. Gdy Orszak Trzech Króli zakończył swoją drogę, nic zewnętrznie nie wskazywało na to, że świat się zmienił, a jednak wszystko było już inne. Mędrcy wrócili inną drogą, nie tylko geograficznie, lecz duchowo. Spotkanie z Bogiem, któremu zawierzyli swoją wędrówkę i złożyli dary, odmieniło sposób, w jaki patrzyli na życie. Głęboka modlitwa zawierzenia działa właśnie w ten sposób. Nie zawsze zmienia okoliczności, ale przemienia serce, które przez te okoliczności przechodzi. Codzienne życie często wydaje się zbyt zwyczajne, by miało wymiar duchowy. Powtarzalność dni, obowiązki, troski, czekanie – wszystko to może rodzić poczucie, że droga wiary oddzielona jest od rzeczywistości. Orszak Trzech Króli pokazuje coś przeciwnego. Zawierzenie nie kończy się na modlitwie, lecz zaczyna się w codzienności. Serce, które zaufało Bogu, zaczyna inaczej przeżywać każdy dzień. Przemiana ta nie polega na nagłym entuzjazmie, jest cicha i głęboka. Zawierzone serce przestaje pytać przy każdym kroku, czy dam radę? Zaczyna pytać, jak mogę przeżyć ten dzień z Bogiem? Ta zmiana pytania zmienia wszystko. Codzienność nie jest już ciężarem do uniesienia, ale drogą, na której Bóg idzie obok. Dla wielu kobiet codzienne życie bywa miejscem zmagania. Zdrowie, samotność, odpowiedzialność za innych, ograniczenia wieku. Modlitwa zawierzenia w duchu Orszaku Trzech Króli nie obiecuje ucieczki od tych doświadczeń, obiecuje obecność Boga w nich. A obecność ta nadaje sens nawet temu, co trudne i niewdzięczne.
Zawierzenie przemienia sposób reagowania. Zamiast napięcia pojawia się cierpliwość. Zamiast ciągłego oceniania łagodność. Zamiast poczucia straty wdzięczność za to, co jest. To nie są wielkie rewolucje, ale codzienne wybory, które rodzą się z modlitwy. Orszak Trzech Króli uczy, że prawdziwa wiara objawia się w drobnych decyzjach podejmowanych każdego dnia. Głęboka modlitwa zawierzenia pomaga także odnaleźć sens tam, gdzie wcześniej był tylko ciężar. Czekanie przestaje być bezczynnością, a staje się przestrzenią ufności. Trudne relacje przestają być tylko źródłem bólu, a stają się miejscem wzrostu. Samotność przestaje być pustką, a staje się ciszą, w której Bóg mówi najsubtelniej. Przemienione serce zaczyna inaczej patrzeć na czas, nie spieszy się tak bardzo. Nie próbuje wszystkiego przyspieszyć ani naprawić natychmiast. Uczy się rytmu drogi, który jest zgodny z Bożym prowadzeniem. Orszak Trzech Króli pokazuje, że droga do Boga ma swój czas i że warto ten czas uszanować. Dla kobiet dojrzałych ta przemiana jest szczególnie cenna. Po latach doświadczeń i rozczarowań zawierzenie nie jest już romantycznym ideałem, lecz świadomym wyborem. Wyborem, by żyć spokojniej, głębiej, uważniej. Modlitwa zawierzenia staje się wtedy fundamentem nowego sensu. Sensu, który nie zależy od zewnętrznych sukcesów, ale od wewnętrznego pokoju. Orszak Trzech Króli przypomina, że każdy dzień może być częścią świętej drogi. Nawet jeśli nie ma w nim nic niezwykłego, nawet jeśli jest cichy i prosty. Głęboka modlitwa zawierzenia otwiera oczy serca na tę prawdę i pozwala żyć w niej naprawdę. I właśnie z tej przemienionej codzienności rodzi się ostatni krok drogi. Krok, w którym serce uczy się wracać inną drogą, niosąc w sobie światło, które już nigdy nie gaśnie. Panie Boże, na końcu tej drogi modlitwy stajemy przed Tobą z sercem, które przeszło swoją wędrówkę. Nie wszystko zostało wyjaśnione, nie każda obawa zniknęła, a jednak serce jest inne, cichsze, spokojniejsze, bardziej gotowe zaufać. Tak jak mędrcy wracamy inną drogą. Drogą, na której nie my prowadzimy, lecz pozwalamy się prowadzić. Przyjmij, Panie, nasze zawierzenie. Przyjmij nasze kroki, te pewne i te niepewne.
Przyjmij nasze pytania, które jeszcze nie mają odpowiedzi. Przyjmij nasze życie takie, jakie jest. Niech światło, które zaprowadziło mędrców do Ciebie, pozostanie także w naszych sercach. Niech prowadzi nas przez codzienność, przez decyzje, przez chwile ciszy i trudniejsze dni. Niech przypomina, że nawet wtedy, gdy droga jest niejasna, Ty jesteś blisko. Pobłogosław każdą kobietę, która modliła się tymi słowami. Niech jej serce napełni się pokojem. Niech jej wiara stanie się prostsza i głębsza. Niech jej droga będzie bezpieczna, bo powierzona Tobie. Niech Bóg Ojciec otoczy Cię swoją opieką. Niech Syn Boży umocni Twoje serce w zaufaniu. Niech Duch Święty prowadzi Cię światłem mądrości i pokoju. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, proszę udostępnij ją dalej, aby także inne serca mogły wyruszyć w tę drogę zawierzenia. W ten sposób łączymy się we wspólnej modlitwie, tworząc duchowy orszak, który niesie światło dalej. Zatrzymaj się jeszcze na chwilę i włącz kolejną modlitwę do Ducha Świętego, aby On nadal prowadził, umacniał i strzegł Twoje serce na drodze, którą idziesz. Niech pokój Boży towarzyszy Ci teraz i zawsze. Amen.